I była konferencja też pana Jarosława Kaczyńskiego i pytają go o gest Kozakiewicza, który pokazał, a pan Jarosław powiedział, że nie było tego gestu, że to jest manipulacja, ale pan Kamiński tego samego dnia mówił o tym w telewizji Republika zresztą. No więc ja poczułem się oszukany przez pana Kaczyńskiego. Dzień później zapytali Błaszczaka o to, on też mówi, że to jest manipulacja. No więc wszyscy to widzieliśmy, a ci panowie mówią, że tak nie było. Więc na jakiej podstawie państwo ufają tym ludziom, skoro oni kłamią w takich błahych sprawach, można powiedzieć. To są kłamcy, zwykli kłamcy.
Ja,
Można to obejrzeć w telewizji, jak kłamali.
jak, jak pan w ten sposób mówi, że Kaczyński, że
No to jest bardzo prosta rzecz. Kaczyński kłamał w telewizji, kropka.
ja w to nie w te, ani Morawiecki, ani Kaczyński. I Polakom, Polakom, Polakom pomogli.
No jak pan nie wierzy, no przecież była taka konferencja, gdzie pytali go, co sądzi o geście Kozakiewicza.
Nigdy nie będę chwalił tego ustroju.
Ale nie chodzi o chwalenie, tylko chodzi o odpowiedź na pytanie, czemu ten Tusk jest taki zły, akurat on.
To jest,
Przecież tam jest ich mnóstwo więcej w tej. Hołownia też jest zły.
dla mnie to jest szwab, nic więcej.